No jestem tutaj dzisiaj w piątek po południu. Z jednej strony klatki, no widzę tu Salvador Dali wymalował w miarę, no to trochę mu tu zacieków, ale w miarę to wygląda. Podcinane, no ale jeszcze, jeszcze trzeba tutaj posprzątać, nie wiem, albo ten cokolik na czarno odmalować. I tu zaczęte są paski, nie wiem jak to będzie dalej, czy to będzie całe wymalowane, czy tylko, tylko takie kawałki. Ale widać tu rękę tego Salvadora Dali i to jest jego ekipa, bo widać, że to jest wszystko tak malowane. No nie wiem, o co tu chodzi, dlaczego to nie jest wymalowane całe. To jest jakiś znowu <laughs> zabawa, w ogóle kolor niedobrany. To już można takie coś robić, ale podobną farbą. To jest tylko zamalowanie, dajmy, napisów. Także nie wiem, kto to wymyślił. Czyli dalej jest Salvador Dali. Dziękuję bardzo. No witam, jestem po świętach wtorek. No przyszłem tu zobaczyć te malowanki Salvadore, no ale widzę, że tutaj nie wszystko, nie wszystko mu tak poszło. I tak samo mówię, wstawki robi. To co było. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Jedna klatka jest częściowo pomalowana, tu nie. Pójdę jeszcze na drugą stronę za chwilę. To zobaczymy. No. Tu zacieki, tu proszę. Kto to będzie odbierał? Tu, o. To są takie tutaj zrobione bajery. O, proszę. O, proszę tutaj. Tak to jest malowane. Salvador Dali i jego team. Tak działa. Dziękuję.